Już na tyle ubyło. Już tu na tyle ubyło. O i teraz jest za wysoko, dobra, dobra, litry, litry. I teraz będzie ścieżka prosto na słup. No jest mnogo do ogarnięcia, jeśli chodzi o, o takie pola. Troszkę może za słupem. Jak za słupem, to będzie dobrze. Nawet nie wiem, czy jest sens dokładać więcej. No już trzeba wyżej podnieść. John Deere się poci. Ja sobie może otworzę szyberdach na chwilę. Takiego trochę powietrza wpuścić. Innego. zero trzy skręć. Tak. A, czyli za słupem mi wyszła. Wydawało mi się, że będzie na słupie. No i cofamy. Rozłączone. Teraz dam sto osiemdziesiąt. Bo normalnie wiecie, koło tych słupów to ja robiłem inny numer, nie? Ale nie wiem, czy koniecznie dobry. I teraz można byłoby ze dwie sobie wyłączyć. A, no i właśnie to jest ten minus całego tego wszystkiego tutaj z tej skrzyni w John Deere, że to trzeba się bawić z tymi przejściami C, B. No jeszcze, jeszcze się nie minie. Jeszcze się nie minie. Może teraz się minie. Minął się. Dobra, mniej więcej wracamy na tą swoją. Mam tutaj automat do wykorzystania jeszcze. Tylko tak, on czasami działa, czasami nie działa. Tak, John Deere ma połówki w automacie, ale jeszcze nie wiem dlaczego zmienia. Tylko skurczybyk zmienia na te. No i dobra. Nie będę krążył wokół tych słupów. C jeden. Pół metra skręć. No i takie coś mnie bardzo rozbija, jeśli chodzi o jazdę. Te fotele tak mają, że trzeszczą. Nie wiem dlaczego, mnie to tak już irytuje. Ale tu mnie czeka wymiana poduszki. John Deere będzie wjeżdżał na warsztat. Czeka mnie wymiana poduszki.
To przy okazji zobaczysz, czy tam te tulejki prowadzące, nie tulejki. Tu się nawet nie da rozłączyć hydrauliki, jeśli chodzi o... O, to tutaj, tutaj. Tutaj, panie rolniku, gdzieś. No całkiem by się to spisywało. Znowu ta sama historia. Rozłączam sobie wałek, a on mnie tutaj wała. Półtora metra, czyli chyba wjechałem nie w ten znacznik. Dobra, mniejsza o to. Mniejsza o to. Wyjdę wam tylko pokażę, bo ona już jest. Wiadomo, że na składzie jest najszybciej, ale ona jest. No to ziemia jeszcze jest taka trochę podmarznięta. Żebym nie mówił, że tak silę sobie gołą ziemię, nie? Jak na bronę aktywną po kukurydzy bezorkowo. Nie jest źle. Także oficjalnie to ona myślę, że wyszła w lutym, bo dzisiaj mamy trzeciego marca, że ona już wyszpilkowała w lutym. Już jest jakiś plus tego. I teraz tak, co bym właśnie chciałbym wam powiedzieć. Ja najbardziej bałem się nie tego, czy ona wyjdzie, czy nie wyjdzie, tylko procesu jarowizacji. Tego obawiałem się najbardziej, czy ona mi zrobi tego kłosa. Czy będzie na tyle zimno, na tyle przemarznie, żeby zawiązała kłosa. I z jednej strony ta wiosna jest zła, że ona się przedłużyła, ale dla, dla mnie jest super, bo ta pszenica jest. Ona sobie zaraz wykiełkowała, tam jeszcze w styczniu już miała te kiełki puszczone, czyli... I teraz pytanie do specjalistów. Mimo że tyle lat, co że tam dziamdorze, to teraz powiedzcie mi, proces jarowizacji zachodzi, jak jest samo ziarno w ziemi już i działa na nie ujemne temperatury czy coś, czy proces jarowizacji zachodzi po wykiełkowaniu? Niby tak rozmawiałem z takim pewnym panem Waldemarem ze skupu i on mi powiedział, że proces jarowizacji, mówi, pszenicę zimową wsadzisz do zamrażarki, pomrozisz ją ileś tam tych tygodni i możesz ją po prostu zasiać na wiosnę.
Czyli moja pszenica by przeszła proces jarowizacji już w stodole, bo były te minusy, był ten listopad zimny i ona też miesiąc stała. Czyli jakby to złączył do, do, w całość, to jest około trzech miesięcy. No to musi być ten kłos. No nawet gdyby sam przyjąć to od siewu, od tego czwartego, czy tutaj był czwarty, chyba piąty stycznia, to samo to przyjęcie od siewu już powinno wnieść to do tego, że ona te sześć osiem tygodni, bo to wtedy było te ciepło, za kilka dni przyszło, tam od piętnastego stycznia przyszło te zimno do nas. No i to mamy sześć tygodni, a jeszcze tydzień, także te siedem, siedem, osiem tygodni może być zachowane, jeśli chodzi o jej przemrożenie. No i takim czymś, widzicie, tu są kamienie, są. I dlatego pomyślałem, no nic, zaryzykuję bezorkowo, będzie i tak szybciej niż pługowo. Choć widzę, że jeszcze jest krzywo, ale ja już z tym też nic na razie nie jestem w stanie zrobić, bo ta ziemia, ona się nie puszy, wiecie o co chodzi. O, jaki ładny ćwoczek. A, no to dobra. Tu macie, o. Jest, na kamerze jest, no. To ja się biorę za robotę dalej. Także widzicie, tu już będę, o, następny, następny. I tutaj właśnie jest taki pomysł, żeby właśnie w te ścieżki, które, bo osiemdziesiątka będzie pasowała, przyjechać i takie kamienie pozbierać, jakąś ekipę tu zwołać, żeby właśnie było też zimno, nie? Żeby się, chodziło się w tych butach, żeby po prostu to, co wystaje, nie? Pozbierać do łyżki i tam wyrzucić na kupę i tyle. No bo jest tutaj tych kamieni. Ja sobie tu położę do kupy. Się przejdzie. No i tak właśnie z tym koszeniem, nie? Chociażby do tego zbioru. Mówię, te większe, no. Nie chcę też tutaj za dużo nawozić. Myślę, że tak to sto osiemdziesiąt. Dwuletnia kukurydza. Nie ma co się tutaj za bardzo co, co tutaj skupiać na potężnym nawożeniu. Yy, takie trzysta, trzysta dwadzieścia litrów i zobaczcie, i pod kamieniem nawet wyszła. trzysta dwadzieścia litrów i ja bym tutaj skończył zabawę. Właśnie z tego względu, że tutaj jest kamieni. Ja ich nie będę w stanie wszystkich wyzbierać. No ale takie coś trzeba po prostu przelecieć. Nawet sam dla siebie, jeśli miałbym tutaj przyjechać kosić megą, Bo w miarę już jest ładnie równo. Mówię, tutaj jest naprawdę po tej broni aktywnej to się wyrównało. Uwierzcie mi na słowo, że to się wyrównało. Jeszcze jest taki, ta ziemia podmarznięta delikatnie, także jeszcze jest ok, ale jadę cały czas napędem, bo tu są takie miejsca maślane i ładnie sprzęt umyty. Zobaczymy. Resztki dostaną R S M-u i będą szły. O, tak wygląda opryskiwacz. Szósty, siódmy sezon ze mną leci. Tam mam odbitki niestety od kół, jak się gdzieś przy skrętach czy przy czymś, nie? Tak to wygląda. Zaczep leci na Kubusiu. Został zaadoptowany, pasuje bez problemu. No, tak wygląda opryskiwacz. Koła z Ursusa to wiecie, bo tu właśnie chodziło o te znoszenie. No i tak wygląda, no. To jest moja modelacja, bo zrobiłem sobie halogeny sam na belkę. Tak wygląda. To taka szybka jeszcze prezentacja. No jak no, siedem lat. Że niektórzy mówią, że te farby odchodzą płatami. To z jednej czy z drugiej strony, no to no, u mnie nie odchodzi płatami. Także nie wiem. No, z tamtej strony to samo. Tu mamy tą belkę na trapezie. Siłowniki potężne, grubasy. Mocne są, bez problemu tu podnosi. No i tak wygląda, na ramie też gdzieś farba nie odchodzi. Także nie bać się! Jak widzicie, tutaj macie klapy, nie klapy. Nawet na tym podejściu. Są takie już te miejsca z R S M-u, jakby takie zaczątki. No ale zobaczcie, to jest siódmy sezon i nawet ta farba tu nie jest zdarta. Także pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia, cześć.